Pierwsza pomoc w wypadkach drogowych. Zabezpieczenie miejsca zdarzenia i ocena stanu poszkodowanych. Ocena i zabezpieczenie miejsca zdarzenia. Jeżeli podczas jazdy samochodem widzisz pojazd, który uległ wypadkowi, zatrzymaj bezpiecznie pojazd przed miejscem zdarzenia. Skieruj koła w stronę pobocza, włącz światła awaryjne i uruchom hamulec postojowy. Zabezpiecz miejsce wypadku. Załóż kamizelkę ostrzegawczą lub inny element odblaskowy. Ustaw trójkąt ostrzegawczy w odpowiedniej odległości. Rozejrzyj się w okolicy. Zwróć uwagę, czy ktoś z poszkodowanych się nie oddalił. Jeśli jest noc, pamiętaj o tym, aby w miarę możliwości oświetlić miejsce wypadku. Pamiętaj o swoim bezpieczeństwie. Załóż rękawiczki ochronne. Weź ze sobą apteczkę. Zwróć uwagę, czy z uszkodzonego pojazdu nie wydobywa się dym lub nie wycieka paliwo. Uklęknij przy pojeździe i sprawdź, czy pod pojazdem nie znajduje się żaden poszkodowany i czy pojazd jest stabilny. Uprzedź o swojej obecności, aby nie powiększyć stresu poszkodowanego, będącego w szoku powypadkowym. Otwórz drzwi pojazdu, najlepiej od strony kierowcy. Ocena stanu poszkodowanych. Sprawdź reakcję poszkodowanych. Zapytaj, co się stało. Wyłącz zapłon. Wyjmij kluczyki ze stacyjki i umieść je w widocznym miejscu. Uruchom hamulec postojowy. Odepnij pas bezpieczeństwa. Oceń ilość i stan poszkodowanych. Sprawdź, czy nie ma innych poszkodowanych między siedzeniami lub przy samochodzie. Jeżeli poszkodowany jest przytomny, zapytaj, ilu było uczestników wypadku i jaki jest ich stan. Zadzwoń na numer alarmowy 112 lub jeden z numerów alarmowych 997 998 999. Określ rodzaj wypadku i miejsce zdarzenia. Podaj liczbę i stan poszkodowanych. Poinformuj o pomocy, jakiej już udzieliłeś. Powiedz, kim jesteś i podaj swój numer telefonu. Poinformuj o punktach orientacyjnych miejsca wypadku, o charakterystycznych elementach krajobrazu, tablicach informacyjnych, zabudowaniach lub numerze słupka drogowego, a także o dodatkowym niebezpieczeństwie jak pojazdy przewożące materiały niebezpieczne. Zwróć uwagę na pomarańczową tabliczkę z numerem rozpoznawczym niebezpieczeństwa i materiału. Pamiętaj, nie rozłączaj się, dopóki dyspozytor nie potwierdzi przyjęcia zgłoszenia. Wspieraj cały czas psychicznie poszkodowanego. Rozmawiaj z nim i utrzymuj stały kontakt. Spróbuj rozładować stres wywołany zdarzeniem. Mów spokojnie, zrozumiałym językiem. Przedstaw się, zapytaj o imię i powiedz, że w związku z wypadkiem wymaga pomocy. Zapewnij o swojej obecności i wsparciu. Słuchaj, co mówi poszkodowany.
Może zechce kogoś powiadomić o zdarzeniu. Zapewnij poszkodowanemu komfort termiczny. Osoba pozostająca dłuższy czas bez ruchu bardzo szybko traci ciepło. Okryj poszkodowanego dokładnie folią termiczną, znajdującą się w apteczce lub czymkolwiek innym, co masz pod ręką, kocem, śpiworem, bluzą. Zabezpieczenie miejsca zdarzenia i ocena stanu poszkodowanych. Zatrzymaj samochód. Skręć koła. Włącz światła awaryjne. Uruchom hamulec postojowy. Załóż kamizelkę. Ustaw trójkąt ostrzegawczy. Zwróć uwagę, czy ktoś z poszkodowanych się nie oddalił. Jeśli jest noc, pamiętaj o tym, aby w miarę możliwości oświetlić miejsce wypadku. Załóż rękawiczki ochronne. Weź apteczkę. Zwróć uwagę, czy z uszkodzonego pojazdu nie wydobywa się dym lub nie wycieka paliwo. Zapytaj, co się stało. Wyłącz zapłon i wyjmij kluczyki. Uruchom hamulec postojowy. Odepnij pas bezpieczeństwa. Zadzwoń na numer alarmowy 112 lub jeden z numerów alarmowych 997 998 999. Podaj liczbę i stan poszkodowanych. Określ, gdzie jesteś. Sprawdź obecność zagrożeń wokół pojazdu. Zwróć uwagę na pomarańczową tabliczkę z numerem rozpoznawczym niebezpieczeństwa i materiału. Powiedz, kim jesteś i podaj swój numer telefonu. Okaż wsparcie poszkodowanemu. Zadbaj o ciepło poszkodowanego.